No dobra, to lecimy z kolejnym meczykiem. Mam nadzieję, że teraz wygranym. Bo to, co zagrałem tą Lilią, to nie było złe, to nie było złe, ale ten Udyr mi tak kontrował.
Było!
Nie było, Krzysztof, nie znasz się, ty, Seba też się nie znasz, ty Seba tam turlaj się w silverach.
Nie no, było, słuchaj. Było. Było złe.
Dobrze. Dobrze mieć wokół siebie przyjaciół, którzy wyjaśnią, co jest nie tak. Krzysztofie, akceptuj.
Mam.
Masz, to super. A może Seba Mastera I wyciągnę? Co ty na to?
Dawaj.
Krzysztof. Ostatnio wygrałem 11 meczy Masterem i pod rząd, więc
Tak jest. Pokaż mi potężnego Mastera D.
myślę, że to może być przekonywujące. Ale nie, dobra, to będzie mój taki, wiecie, as z rękawa.
Nie no, wyciągaj go, wyciągaj go, zobaczymy.
Nie, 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 to będzie mój as z rękawa. Jak będę miał tego Szmaragda 1 i 99 punktów, to wtedy wziąłem Mastera I.
Żeby nie grał, to jest źle już dla nas.
Bo że to jest... Dawaj Mastera.
No wiem, bo to Graves. Ej, ogólnie Master kontruje Gravesa, Riru, nie?
No.
Mhm. Na bank.
No mówię ci poważnie.
Dawaj go. Słuchaj, zaufaj mi.
Mówię, że Maokai nigdy w życiu tak dobrze nie siedział.
Dobra, Riru, ostatni raz w życiu stroluję.
Mam 0 LP, Patryk, więc to twoja ostatnia okazja do strollowania.
Ja, no dobra, to wybór tego Mastera był przed wiadomością, że ma 0 P, bo zapomniałem o tym.
Dobrze.
Nieprawda, powiedziałem to 3 razy po tamtym meczu.
No powiedziałeś, ale zapomniałem.
A ty na mnie się przekaż, że ja zapominam, słuchaj.
No nie, ty nie słuchasz. To jest różnica, bo
Na szczęście, że mam Tigerka i mam zamiar w 12 minucie inhibitor otworzyć, bo się zdenerwowałem.
jeszcze ma oka i Akali. O dobra. <laughs> Strzel się, strzelasz.
A Bóg nad tobą czuwa.
<laughs> Ale to jeszcze Sebę. Seba musi stąd wyjść, bo masz na mnie negatywny wpływ.
Nie no, zagraj tego Mastera, no. Chcę zobaczyć dobre playsy.
No słuchaj, Seba, to, że Masterem dobrze idzie na Ironie i na brązie, to nie znaczy, <laughs> że dobrze idzie na diamentach i szmaragdach. Draven Wayne, no oczywiście, że... Draven. O, Lilia. Dobra, Riru, co myślisz o Masterze I?
Nie wiem, jak działa z uśpieniem. Czy chyba działa.
Mogę... Nie wiem, ale polecają Mastera.
To weź, próbuj.
Dobra, jak już mamy tak totalnie rakowy team.
Mało mamy obrażeń AD, także się przyda.
<laughs> No nie no, Maoka jest słaby w nią. Co oni tam mają? Lilia ma 8 meczy, 65% win ratio. Sett ma 64 mecze i uwaga, 70% win ratio prawie, Krzysiu.
Speedrun any percentage top lane do bazy. Let's go.
Taki jest twój plan na ten mecz.
Taki jest plan. Próbujcie tam oddać jakiegoś fraga, to zrobię z wami porządek.
Nie wiem, ja z racji, że jestem Silverem, to robię to, co oni.
Technicznie na drugim koncie. Masz tego Silver.
O, patrz.
No, giniecie. Nie?
No ja.
Kurwa, ty, ja tu jestem jak coś. Oni się totalnie tego nie spodziewają.
To elegancko.
O kurwa, co?
No właśnie, nie tego trochę.
Ty, ale to kurwa Sebek, jak to było?
No ja widziałem u ciebie, że bijesz Panteona.
Tak? A kogo? Ja pierdolę.
No trochę słabo, Krzysiu.
Dobra, zabiliście.
Dobra, to nie wiem, ja kursor musiałem zgubić albo coś. Nie mam pojęcia, co się stało. Chujowo, fest.
Dobra, nice.
Wyszło dobrze.
No, niepotrzebnie tu biegam.
Ale zawsze po taki ten, później przegrywają bota, nie?
<laughs> No, ej, to jest true, to jest true.
Zawsze.
Ja widzisz, Patryk, jak dobrze to zrobiłem?
No widziałem, no to ty, Krzysiu, jednak smurfujesz chyba, co?
To TW było dziwne.
No nie, no ja taki w szoku byłem, kiedy ty żeś stunował tego Pantona zamiast tego. Kto tam był set?
Nie wiem, grubi, zestakowali się. Nie wiem, jak to wyszło. Tylko topo przegrywam teraz przez to.
Nie no, on był znacznie dalej od niego, tak jakby, nie wiem.
Właśnie nie wiem, co się stało. A dobra, on nie umie minionów.
Znaczy, jakby ci zjechał ten kursor, ale spoko.
On jest kurwa głupi i jednak nie przegrywam topa jak coś.
Jednak nie?
Top 1 najgorszy gracz topa.
A bo puszuje, ta? I ci oddaje farmę, no.
No. Ta, no dał mi całego expa, nie? A mógł zostawić wave'a i bym stracił 3 T.
3 miniony.
3 miniony. Dobra, przepraszam.
O!
O, Krzysztof.
Nie no, żyjesz, to jest ważne.
A, żyję, ale co to za życie, Boże.
Ty, Lilia Firwiak.
No patrz, ma fraga. Wiem.
Mówiłem, że Master G OP.
Nie.
Nie wiem, jeden minion mnie kurwa nie zginął, kiedy powinien i to mnie strollowało po całości.
Słuchaj, jak coś to mnie się posłałeś, pamiętaj.
Dobra, dobra, Sara, dzięki. Ja w ogóle nie wiem, co ona tutaj robiła, nie?
Kogo?
Czy ona w ogóle mi inwajdowała bez flesza.
Możesz go zabić, nie? Bo on mi coś tutaj kombinuje, albo on idzie ciebie zabić, wiem?
No właśnie idę.
To teraz jest trochę spóźniony.
To tego zamkniemy. A to nie ma życia.
No ja muszę czwarty level bić. Idę. Tylko nie mam flesza, on ma. Oj, to za szybko podeszłeś. Okej, teraz trollował. Gdzie jesteś?
Dobra, nice.
Zabij go se. Masz ku?
Nie mam.
Idealnie.
<laughs> Nice.
Ja pierdolę, ale fart.
No ale już miałem cool, nie?
Każdy sobie zgarnia swoje części minionów.
Tutaj wable jest.
Tylko nie mam ucieczki.
Aha, widzę, że botlane się rozpędza już.
Bez flasha. Set. Nic się walczy.
Ja wiem właśnie. Najgorzej, bo ja Q nie mam.
Gruby zabija.
Widzisz, Patryk, popełniłeś w tej grze kategoryczny błąd.
Nie pomagam botowi.
Nie. Powiedziałeś, że wszyscy dobrze zaczęli i wszystko idzie dobrze.
A, no to powiedziałem, że jak już to powiedziałem, to że wykakałem. <laughs> Bo już nie jest dobrze.
To jest błąd kardynalny generalnie.
O, help me.
O, wolałbym jakoś tak bardzo nie.
A czemu ja postawiłem warda, skoro tam warda? Bo ona ma teraz ulta, niestety.
No
Ja nie.
Dobra, idę, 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 idę. Set mnie bije.
Secik tu. Masz ult.
Kurwa.
A dobra.
Nice. A, jeszcze Pantheon.
A, Pantheon.
A, czyli jednak oni mają team, a my nie. Jeszcze Secik dostał za mnie shutdowna.
Patrz, jak Master Yi kieruje. O, i Pantheon do ciebie wyszedł.
Lilia ci goni. Pantheon ci goni.
Jak ja tak źle skończyłem? Czemu niech każdy w teamie rotuje, a na przykład nie, no dobra, u nas Renata też zrotowała.
Odlecz się gdzieś.
No nie mam gdzie właśnie. No dobra, przeżyłem. Jakimś marnym cudem.
Co ten zrobi?
No.
A zabija, dobra. Sorry.
Znowu się wykładają na bocie? Chyba tak.
Ale idzie.
Jebać, tepuję. To jest Pantheon. A, nie, no dobra.
A tu!
Chuj.
A, odskoczył.
Drake, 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 Drake. Ja oddałem tureta na topie, musimy to już wziąć. Ale Drake już żyje, dzięki Bogu.
Kurde, ale ten
O, jeszcze Draven zabił.
Się nie stało.
Draven trochę tak agresywnie za bardzo jak na AD carry.
A Draven jest takim trochę innym typem AD carry.
No, Renatę ma.
W sumie tak.
Tu ci do dżungli wchodzi. Patryk, robisz Heralda, jak masz enemy top lanera na drugim turecie.
Ale bo wiem, że Lila jest martwa.
Uważaj. Ale set nie jest.
Tu go jeszcze porobi.
Oby.
A mówiłem ci, że to Master Yi, kurde. Chłopy gra jak Master, nie?
O, chłop się nazywa Bandolero.
<laughs> Tak?
Muszę sobie zescreenować. Jak się robi screena? Czemu screen mi nie działa w lidze?
Kogo?
Bo tu Lilia będzie chciała prawdopodobnie do niej przyjść. Już idzie.
Jakiej screena robię.
O, idzie, idzie.
O nie, on teraz ma ładowanie. No i nie zrobię screena. Dobrze, że ma TPK, więc nie wezmę tego tureta raczej.
No ultuj, Renato.
Nie bardzo mi się chce tam tepować. Chyba masz. Oj. Oj.
No i źle poklikane.
Ale autosy w Panteona poklikałeś.
Niestety kliknąłem tego. Autoatak i myszką nie dojechałem. No tak to bym może przeżył.
Panteon ma 606 XD.
No bo to on early jest mega mocny, nie?
O.
Gorzej właśnie z late'em.
To support.
No ale robi zdecydowanie więcej niż ta MFK, nie? Na razie u nich robi najwięcej w sumie. <laughs> No ale to chwilowo oczywiście.
O, muszę iść sobie.
No, secik idzie.
To za item w ogóle? Pierwszy raz go widzę.
Który?
To niedobrze, jak pierwszy raz to widzisz, Seba.
Ten za 2700.
Szkoda, że Draven nie widział też ich.
No jak. A tam się dzieje.
Nie, kurwa, trzymałem to, żeby tego nie użyć i tego użyłem akurat jak użył. No kurwa mać.
Niedobrze. <laughs> Się nagle Meksyk zrobił taki w ciągu sekundy.
Draven troluje, nie wiem po co, nie wiem czemu.
Co ta Renata robi? Czemu ona?
Zniszczono twoją wieżę. Co ty robisz, człowieku? Boże. Wiemy się, Patryk. To nie jest... Ja pierdolę. Ja pierdolę.
Dlatego się nie chciałem bić. Ale nie wiem, czy mam taką podatność w ogóle na to, co ktoś mówi, nie?
No ale...
Bo ja po prostu nie miałem kół, nie? Po prostu wszedłem w to jak Silver. No nic, będzie na shorty.
Panteon, a nie mam klawiatury. A znowu to walnąłem jak ten. O,
Nice.
o jest. No boż, bez flasha set.
Ale zabił w fajny sposób.
No tak, tak.
No, wyglądało to całkiem okej.
Ja na ciebie. A, dobra. To jest
Oj,
A przeżyła?
żart?
oj.
To jest żart.
Szkoda, że nie było jeszcze kogoś od nas. <gasps> Nie, źle użyłem. Ja pierdolę, no jeszcze. Boże. Jeszcze on tak szybko robi te combo, że nawet W nie zdążę użyć, zanim on mi skilla walnie, nie?
O.
Jezu, on jeszcze przeżył.
Tak. <laughs> Jest, killa.
Bijemy się. Jednak nie, jednak tak.
Ja nie mam ku, żeby wbić. O kurwa, many co poleciał.
Ja pierdolę. Nie mogę.
A Draven se co robi?
Uciekał.
Aha, okej.
O, no w ogóle tego, okej.
Okay. I on nie cofnie do bazy, nie? Bo po prostu będzie setup stał i tego, puszował topowo. Teraz se cofa, jakby nie ma sensu.
Zniszczono twój inhibitor. Koniec serii.
Barona idą robić, czy nie?
Nie wiem, ale musimy iść. Trudno, flipujemy to. Nice. MFK na sajdzie jest tragiczna, bo nie odczują teraz tego. Chciałem po inhiba.
Ja w sumie nie ma flasha.
C do tyłu. Możemy w niego wejść. C, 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 C.
No, ja nie mogę Q użyć!
Dobra, no my bad.
<laughs> Jejku, jakie to jest irytujące.
A co, stunuję cię?
No tak. On ma takiego ulta, że on go kastuje, wiesz, z czapą, po prostu klika i nawet nie ma, wiesz, jakiejś animacji czy coś, on po prostu cię bierze w łapy i...
No, dobra, my bad. Myślałem, że go zabijemy, zanim coś zrobi, ale nie, my bad.
Jednak.
Boże, muszę. No, on ma jeszcze shield, on ma jeszcze 1000 shielda z itemu. O, zajebiście. O, zużywu.
Ale jak on w ogóle bije z tego, bo to jest chore. Oho, Zedzik wyjebka.
Bijemy się, bijemy się, bijemy się.
Kupy, ku!
No, nie mam jak.
Lederek. Wszyscy chyba.
Aj. A tam jest fortunka dobrze nie gra.
O Boże.
Zginie? Zginęła. O, i Fortunka ogarnia.
To bardzo niedobrze.
Chociaż ja mam tego. Oni Lili nie mają, więc... Tylko kto u nich został?
A oni Ja mam TPK.
Yasuo i ten. No ale MFK już będzie raczej miał ulta. Ja nie mam warda, żeby postawić.
Nie no, luźno ich robicie we dwóch. O ja pierdolę, flashuj. Dobrze.
Pięknie. Jeszcze zabijesz.
Nice.
Dobrze.
Tylko że ja straciłem. Lili nie ma jak coś. Już jest.
Nice.
Aha, Raven dostał z tego. Oni tego nie zauważyli chyba.
Do tyłu, do tyłu.
Draven troluje.
Draven jest idiotą, no ale to jest...
No, może zabijać jeszcze jednego.
Dobrze by było, bo zmarnował, tylko że będzie grał na czas.
Dobra. To puszuj, puszuj.
Ja robię, co mogę. Jak to dziwne, ja mam TPK zawsze, jakby jakaś dziwna walka była.
No jest dziwna walka.
No ale trzech na jednego jesteście. Nie będę typował takie coś.
<laughs> Dalej Dravena gonią. Ty no, w sumie dobrze zrobił.
No, dobrze wyszło.
Bardzo głupiej rzeczy dobrze wyszło, no.
Bo nie ratują od razu.
No dobrze, to róbcie to. Róbcie to, ja mam TPK, ja biorę inhibitorek.
Ty, to jest kurwa ten. Yasuo. Nice.
Nice. Dobrze się tu dzieje. Strollowali goniąc tego <laughs> Dravena.
I teraz tutaj. Super.
Mówię, te niekonwencjonalne zagrania są najlepsze, nie? Draven myślał, że nam strollował, wszyscy myśleli, że nam strollował, a on nam grę wygrał.
Mhm.
No, tak dał dużo do...
Sety są mnie.
Wzięliście dwa towery na bocie, jeszcze Baron.
Dwa towery na topie też. Tam będzie trzeci być może.
W sumie tak.
Set idzie już. Dravena z nami nie ma. Dobra, to już odpuśćcie. Idziemy na reset. Minuta od Drake'a. To trzeba przeżyć. Jak tu coś odjebią, to grę kończymy, także można ich prowokować jak najbardziej się da. Tu stoję z boku. Tepek leci krzywy. Ja jeszcze mogę tepnąć do bazy, widzą mnie. No to po prostu zrobić, nie marnować czasu i iść Siege'a dalej. Ja idę botem. A dobra, dogonimy ich. A jest walka, jest, jest, jest. O kurwa.
O, MFK dostała.
Chyba najgorsza erka, jaką w życiu widziałem.
Dobra, łatwiutko poszło.
Nie wiem nawet, kto ich zabił, ale GG.
Master Yi.
Wszyscy po kolei. Nie no, ja tylko MFK i później Pantheona, a cała reszta sama pada. No ale Renata zrobiła tym ultem, nie? I w sumie to on...
Dobra, słuchaj. Wygrałeś tym Masterem.
Jednak będziemy dalej grać rankedy z Krzysiem, jej!
Dobrze, maraton Dravena nam wygrał tę grę.
<laughs> No naprawdę to jest takie zabawne, że takie akcje wygrywają.
Jebany długodystansowiec.
No to było dobre. Ale takiego farta miałem z tym masterem, że ta gra się tak śmiesznie zaczęła, tak trollowato.
Słuchaj, ty później grasz jeszcze? Jak skończysz?
Później to znaczy o której. <laughs>
To za 2 godziny.
Ale nie wiem, raczej nie, bo to już będzie 23. No nie wiem, no może jednego zagram, nie, ale...
No. Dobra, to daj znać.
Dobra, co, zmykasz?
No na razie tam. Na razie zmykam. Za 2 godzinki będę.
No dobra, to jak coś to będę pisał, nie?
Dobra. Okej, elo.
No trzymaj się na razie, elo, cześć.